Dzień dobry Państwu, Puls Łap Short, czyli troszkę krótszy format standardowych odcinków Pulsu. Dzisiaj jest 10 kwietnia, o godzinie 8:41 zawyły syreny w rocznicę katastrofy smoleńskiej. Gdzie widzę z tym problem? W zasadzie widzę dwa. Pierwszy, który jest oczywisty, czyli na terenie Rzeczpospolitej Polskiej przebywa aktualnie ponad 4 miliony uchodźców z Ukrainy. Na terenie samej gminy Łapy jest ich kilkuset. Czy naprawdę musimy traumatyzować tych ludzi, odpalając dźwięki syren, które w świetle ostatnich wojennych wydarzeń na Ukrainie jednoznacznie kojarzą im się z bombardowaniami, śmiercią ich bliskich? O ile dorosłym da się jeszcze wyjaśnić, że jest to upamiętnienie rocznicy, o tyle dzieciom już niekoniecznie, więc według mnie jest to kompletnie zbędne. Drugi ważny aspekt? Ignorancja budowana w społeczeństwie na dźwięk syren. Jest to bagatelizowanie tego sygnału ostrzegawczego, było nie było, a w Polsce niestety aktualnie dźwięk syren kojarzy się nie z atakami i niebezpieczeństwem, a jedynie z tym, że co znowu dzisiaj uczcimy. Czy w tym roku wyjątkowo nie można było uczcić katastrofy smoleńskiej minutą ciszy? No cóż, według rządzących niestety nie, trzeba było wyć i bić w tarabany. Niektóre miasta poszły po rozum do głowy i w dniu dzisiejszym nie odpalały syren w związku z tym, co przed chwilą powiedziałem. Niestety w Łapach syreny zawyły. Fakt, że krócej niż zazwyczaj. No ale ciągle. I to nie jest tak, że ludzie nie widzieli tego problemu, ponieważ wczoraj pod postem gminy Łapy pojawiło się mnóstwo głosów, aby być może zrezygnować z tego. Niestety, władza opinię mieszkańców ma tam, gdzie zwykle ma mieszkańców. Karol Bagiński, dziękuję za uwagę.